Szanowni Państwo, w imieniu Zarządu Powiatu Rawskiego wspólnie z panią Karoliną Kowalską, wójt gminy Sadkowice, zapraszamy na 28 sierpnia do Sadkowic na teren zespołu szkół na 18. Powiatowe Dożynki. Rozpoczynamy uroczystą mszą świętą, której będzie przewodniczył ksiądz biskup Andrzej Franciszek Dziuba, a później obrzęd chleba, gdzie najważniejszą rolę będą pełnić starostowie tegorocznych dożynek, pani Magdalena Sobczak i pan Andrzej Pajewski. To są doskonali sadownicy i jednocześnie prezesi grup producenckich na terenie gminy Sadkowice. Występy naszych zespołów ludowych i później blok rozrywkowy. Kończy Gwiazda Wieczoru, zespół Blue Cafe. Wiele atrakcji dla małych, dużych. Święto dożynkowe to nie tylko święto rolników i sadowników, ale również spotkanie rodzin. Serdecznie zapraszamy. Jestem przekonany, że każdy uczestnik znajdzie dla siebie interesujące miejsce, interesującą rozrywkę. Życzę udanych spotkań w dniu 28 sierpnia w Sadkowicach.